Zapewne każdy, kto uprawia sport dłużej niż kilka miesięcy, miał mniejszy lub większy uraz, niezależnie czy to spowodowany jego błędem, przypadkiem, czy może tak jak na sali sztuk walk, po prostu lepszym przeciwnikiem. Jednak nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, jak żywienie może być ważne podczas kontuzji. Często można spotkać się z takim nastawieniem, że jeśli kontuzja wystąpiła, no to po prostu trzeba trochę poluzować, trochę odpocząć i to wystarczy. Oczywiście jest to prawda w kontekście tego, że trzeba trochę zluzować i trzeba powiedzieć, że jednak te treningi nie będą nam sprzyjały, szczególnie gdy rana jest w miarę świeża. Jednak można ten proces trochę zoptymalizować i to bardzo małymi zmianami. Dzisiaj postaram się przybliżyć, jakie zmiany warto włączyć w procesie rekonwalescencji po kontuzjach, w trakcie kontuzji, żeby szybciej wrócić na nasze treningi. Najczęstszą rzeczą, jaką można zauważyć, szukając w internecie, przeglądając różne fora, gdzie ludzie pytają się o jakieś porady, przedstawiając swoje podejście do tych kontuzji, jest brak świadomości tak naprawdę całego fundamentu. Fundamentu, jakim są kilokalorie oraz białko. Jeśli chodzi o białko, jest to, wydaje mi się, że dość logiczne, jakie pełni rolę w naszym organizmie. Jest to tak naprawdę podstawa, jeśli chodzi o makroskładniki w kontekście regeneracji naszego organizmu. Dlatego też od razu tutaj nakierowując bardziej na odpowiedź, jeśli trenujemy na przykład sztuki walki, jeśli nie zabieramy miejsca w naszym żywieniu węglowodanom i przez to to białko jest ograniczone powiedzmy do ilości 1,6 grama na kilogram masy ciała, ponieważ nie łączymy sztuk walki z siłownią, nie łączymy tych treningów z elementem, który musiałby od nas wymagać jakiegoś większego spożycia tego białka, no to w takiej sytuacji, gdy ta kontuzja się pojawi, gdy trzeba zostać w domu zamiast iść na trening, to na czas tej kontuzji, na cały okres trwania tej kontuzji, warto to białko jednak podnieść. Najlepsze będą do tego te znane każdemu sportowcowi, szczególnie uczęszczającemu na siłownię, górne, w cudzysłowie górne granice, czyli te 2 gramy na kilogram masy ciała albo więcej, od 2 do 2,5 gramów na 2,5 oczywiście gramów na kilogram masy ciała. Jeśli chodzi o kilokalorie, jest to, można powiedzieć, że drugi problem, o którym ludzie sobie nie zdają sprawy, albo zdają sobie sprawę, ale zapominają to po prostu uwzględnić, co też, nie oszukujmy się, może być normalne, jeśli ktoś się tym żywieniem nie interesuje lub nie zajmuje zawodowo. Gdy dosięgnie nas kontuzja, nie powinniśmy być na redukcji. Jeśli zakładamy, że jeśli redukowaliśmy, powiedzmy ćwiczymy na siłowni, mamy ujemny bilans kaloryczny, powiedzmy 500 kilokalorii deficytu, białko trzymamy na odpowiednim poziomie, no bo jednak wiadomo, że na siłowni to zapotrzebowanie i tak będzie wyższe, to jednak na czas tej kontuzji trzeba tą przerwę w redukcji jednak troszeczkę zrobić i wejść najlepiej na nadwyżkę kaloryczną, większą, mniejszą, może być po prostu 200 kilokalorii na plus. Będzie to też wspomagać nasz proces regeneracji i kto wie, może zamiast 5 tygodni przerwy od treningu, to pod koniec trzeciego tygodnia po kontuzji już będzie można wrócić na delikatny trening, w cudzysłowie taki można powiedzieć, że rozruch, więc w skali tych 5 tygodni naprawdę może być to bardzo wygodne, a to będzie tylko zmienianie tego białka, jeśli musiało być zmienione na ten wyższy pułap, no i odpowiednia ilość tych kilokalorii. Trzecią rzeczą, którą warto uwzględnić, czy warto, powinna być uwzględniona nie tylko w kontuzjach, ale ogólnie, jest jakość tej żywności, czyli jej element przeciwzapalny. Nie powinno być tak, że jeśli ktoś decyduje się właśnie, był na redukcji, ktoś się decyduje na wyjście z tej redukcji podczas tej kontuzji, to raczej nie powinno być tak, że uważamy ten moment tej kontuzji jako taki odpoczynek od wszystkiego, również od tych naszych wypracowanych nawyków czy trzymania diety i nabijanie tej nadwyżki kalorycznej po prostu jakimiś fast foodami. Nie mówię, że codziennie, ale przykładowo kilka razy w tygodniu, ponieważ, no tak jak powiedziałem, będzie to efekt zapalny, może to pogarszać tą regenerację, dlatego jeśli mówimy o jakości, jako takim trzecim fundamencie, to warto mieć świadomość tego, że powinna być to zdrowa dieta i to są takie trzy bardzo podstawowe, można powiedzieć, że fundamentalne zmiany, czyli odpowiednia ilość kilokalorii, czyli nie jesteśmy na jakiejś redukcji, na jakichś dziwnych postach, tego typu rzeczach, tylko po prostu blisko całkowitej przemiany materii lub lekko ponad całkowitą przemianę materii, białko 2 gramy na kilogram masy ciała, no i jakość żywności, czyli nie rezygnujemy z tego, co powinno być też fundamentem. Kolejna rzecz to jest kwestia zrozumienia, że nie każda kontuzja jest taka sama.
W przypadku jakichś zranień może być tak, że po prostu to białko wystarczy. W sensie białko i ogólnie te fundamenty wystarczą, że nie będzie trzeba robić niczego więcej. Ale mogą być takie rzeczy jak chociażby powiedzmy konieczność regeneracji złamanych kości. W takiej sytuacji chociażby pomocna może być witamina C, niekoniecznie suplementowana, ale po prostu zadbana z żywności, czyli jeśli ktoś je owoce, je warzywa, raczej nie będzie z tym problemu. No ale też wszystkim znany kolagen, czyli suplement, który mam wrażenie, że ludzie biorą, bo biorą, a nie wiedzą, po co go biorą. W to nie ma sensu raczej dzisiaj wnikać, aczkolwiek jeśli dojdzie do jakichś złamań, dojdzie do jakichś problemów, to ten kolagen jak najbardziej może być odpowiedni. I tak samo dwie rzeczy, które się najbardziej kojarzą z elementem wpływu na kości z naszej diety, czyli odpowiednia podaż wapnia, no i witamina D. Jeśli chodzi o witaminę D, dobrze by było mieć świadomość, jaki się ma poziom tej witaminy D we krwi. To można sprawdzić w badaniu, robiąc 25 OHD3, no i wtedy widzimy ten zakres od 30 do 50 powinien być on jednak utrzymany bliżej tej górnej granicy i na podstawie tego, jaki mamy ten zakres, czy jest to niedobór, czy jest może tego za dużo, bo to też da się zrobić, czy będzie on jednak na odpowiednim poziomie, to tak powinna zostać dobrana suplementacja. Mogą to być 2000 jednostek, może to być 4000 jednostek, może być tak, że będzie to wymagało 10 000 jednostek przy jakimś dużym niedoborze. Większej ilości raczej powinny być konsultowane z lekarzem, większych ilości też raczej nie ma sensu zazwyczaj używać. No i do tego, można powiedzieć, zdrowego pakietu witaminy D oczywiście dochodzi jeden z najlepszych elementów przeciwzapalnych, jaki można do swojej diety włączyć, czyli omega-3. O omedze można mówić tyle, że na spokojnie mógłbym nagrać kolejny film, kolejny monolog, kolejny podcast o tym, dlaczego warto ją brać i jakie ona może mieć benefity nie tylko w kontekście właśnie dzisiejszego tematu, czyli kontuzji, ale ogólnego zdrowia, więc żeby za bardzo też tego nie przedłużać, pozostawię to jako taką suchą informację, że ta omega-3 razem z witaminą D3 powinny być w naszej suplementacji nie tylko podczas kontuzji, ale przez najlepiej cały rok. Kolejna rzecz, czyli odchodząc przykładowo od kości, ale nie tylko, i biorąc przykładowo jakieś naderwania mięśni, co jest wspomaganiem, które każdy z nas zapewne zna, jeśli chodzi o wspomaganie mięśni, a jest to oczywiście kreatyna, która W dzisiejszych czasach wydaje mi się, że u osób aktywnych fizycznie jest raczej takim standardem suplementacyjnym. Jednak warto o tym powiedzieć, że właśnie kreatyna będzie wspierać te mięśnie również podczas kontuzji, podczas jakichś naderwań, podczas różnego rodzaju problemów z nimi, więc 3 do 5 gramów kreatyny dziennie jak najbardziej warto włączyć. Ja jestem ogólnie fanem kreatyny nie tylko u osób aktywnych fizycznie, więc jeśli ktoś nie uprawia żadnego sportu, po prostu miał jakiś mały wypadek, jakąś kontuzję złapał, czy to w pracy, czy gdziekolwiek indziej, to taką kreatynę można jak najbardziej sobie do swojej suplementacji codziennej włączyć. No i ostatnią rzeczą, o której ludzie zapominają, albo jeśli nie zapominają, to o nią nie dbają. Czyli jest to też bardzo oczywista rzecz, jaką jest sen i ogólnie regeneracja, po prostu zwolnienie tego trybu życia. Jednak jeśli chodzi o sen, to tutaj jest to zbyt oczywiste, jednak warto wspomnieć, że sen snu nierówny i bardziej chodzi o jakość tego snu. Więc warto tutaj mieć świadomość tego, aby nie brać kofeiny przed spaniem, nawet jeśli ktoś może zasnąć, bo tutaj jest ważna sprawa taka, że ludzie często używają tego argumentu, że ktoś może wypić kawę czy energetyka przed snem, bo on nie ma problemów z zaśnięciem. Ale tutaj nie chodzi o problem z zaśnięciem, tylko o jakość tego snu, która będzie pogorszona przez to, że ta kofeina jest w naszym organizmie. Czasami to się może manifestować tym, że ktoś się wybudzi w środku nocy, po czym od razu zaśnie, wybudzi się może drugi raz albo wstanie po prostu zmęczony. Więc tych form wpływu na sen jest naprawdę sporo i jeśli ktoś tego nie czuje personalnie w skali powiedzmy jednego czy dwóch dni, gdy weźmie tą kofeinę na noc, to nie znaczy, że to nie działa w taki sposób, że ten sen jest pogorszony. Więc jeśli chodzi o sen, to warto tą kofeinę odstawić. Warto zadbać o tą zasadę, żeby w pokoju było ciemno, cicho, chłodno, czyli przewietrzyć ten pokój i po prostu dobrze się wysypiać podczas tego okresu wracania do zdrowia. Kolejnymi kontuzjami, które są, można powiedzieć, troszeczkę mniej standardowe, aczkolwiek jeśli mówimy o sporcie, o sportowcach, to też w miarę częste, czyli coś, co dotyka szczególnie, a nawet przeważnie osoby trenujące sztuki walki, czyli tak zwane ogólnie problemy z encefalopatią pourazową głowy, ogólnie różnego rodzaju obicia tej głowy i tego typu rzeczy. W tej sytuacji kreatyna też przyniesie bardzo pozytywny wpływ oraz można rozważyć, aczkolwiek tutaj powinno to być raczej robione pod okiem dietetyka lub lekarza zajmującego się tego typu rzeczami, czyli suplementacja N-acetylocysteiną, która jest dość silnym przeciwutleniaczem, ale wykazuje fajne działania w kontekście właśnie zadbania o naszą głowę, gdy dojdzie do jakiegoś urazu, jednak trzeba to robić też w miarę rozsądnie. Jeśli kogoś dotyczy taki problem, ktoś jest może zawodnikiem sztuk walki, albo często popada w różnego rodzaju kontuzje z różnego rodzaju powodów, no to zapraszam na Instagrama, można napisać do mnie w wiadomości prywatnej, z chęcią doradzę, co można dodatkowo jeszcze w takiej sytuacji zrobić. Link zarówno do Instagrama, jak i do współpracy dietetycznej będzie w przypiętym komentarzu standardowo. Jeszcze jedną ważną rzeczą jest chociażby regeneracja powysiłkowa, czyli można powiedzieć, że tak trochę to spłycając i tak biorąc to w duży cudzysłów, zadbanie o tą dietę, zadbanie o tą dietę w taki sposób, żeby ona była po prostu odpowiednio dobrana do naszego treningu i stylu życia. I tutaj mowa o ogólnie takim złotym, standardowym schemacie, czy typu posiłki przedtreningowe, posiłki potreningowe, jakość tych posiłków, posiłki wspierające to zdrowie, posiłki wspierające wracanie do tej homeostazy organizmu, gdy występuje jakiś problem, może jakaś choroba, może jakieś ogólnie problemy na przykład z układem trawiennym, żeby to po prostu uregulować wszystko i być bardzo ogólnie mówiąc zdrowym. Więc tak podsumowując, co zrobić, żeby łapiąc kontuzję, nie tracić za bardzo czasu na kręcenie się w kółko. Odpowiednia ilość kilokalorii, czyli nie wolno być, znaczy nie wolno być, teoretycznie można, jak ktoś chce, ale nie powinno się być na redukcji. Odpowiednia ilość białka, czyli go nie ucinamy i go nie ograniczamy, jeśli nie ma przeciwwskazań do tego. Jeśli są te przeciwwskazania, no to w takiej sytuacji tak to wszystko ustala lekarz, więc to jest też całkowicie inna sprawa. Jakość żywności jest kluczowa. Witamina C i kolagen mogą być pomocne. Witaminę C zapewnimy z żywności. Kolagen to już kwestia, czy ktoś chce używać kolagenu, czy nie. Wapń tak samo zapewnimy go z naszej diety. Witamina D3. Teraz idzie wiosna, znaczy już się zaczęła wiosna, aczkolwiek ja uważam, że warto tu witaminę D3 suplementować, szczególnie w mniejszych dawkach w tym lecie, żeby ten nawyk po prostu sobie gdzieś tam utrzymywać, żeby potem nie zapominać o tym na zimę. Więc suplementacja witaminy D3 można przez cały rok, omega-3 tak samo przez cały rok u każdej osoby, kreatyna, jeśli ktoś nie bierze, to warto zacząć brać 3 do 5 gramów monohydratu kreatyny oraz dobrze się do tego wysypiać.
No i gdy nie umiemy tego zrobić, nie umiemy zadbać o tą rekonwalescencję, no to udać się do po prostu odpowiedniego specjalisty. Jeszcze raz przypominam, że jeśli ktoś potrzebowałby jakiś porad, na Instagramie można do mnie napisać. Jeśli ktoś potrzebuje współpracy żywieniowej, jeśli ktoś chce zadbać o swój progres, no to w przypiętym komentarzu będzie link również do współpracy żywieniowej. A na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia.